Witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj chciałam odpowiedzieć Wam na Wasze pytanie. A pytanie jest, czy między nami się poprawi? Karty przełożę i tradycyjnie wylosuję trzy karty lub więcej. Pierwsza karta to jest sedno pytania. Księżyc. Co wychodzi naprzeciw? Paź mieczy. Wynik, odpowiedź, rada. Kochankowie. Dołożę kartę. Trójka pentakli. Dołożę kartę. 10 buław. Na spodzie talii jest karta wieża i to może być tło czytania. To jest oświecenie. Trudne wyjaśnienie. Wieża pokazuje rzeczywistość. Sedno, księżyc. Niedomówienia, tajemnica. Coś pływa pod powierzchnią wody, ale tego jeszcze nie widzimy. Ale jest coś na rzeczy. Czujemy i widzimy niejasność. Jest brak spójności. Słuchamy swoją intuicję. Zrozumieliśmy, że popełniliśmy błąd. Karmimy się złudzeniami przed samym sobą. Rozpaczliwie poszukujemy miłości i znajdujemy ją w złym miejscu, w złym czasie. Dużo poświęcamy się dla tej osoby i czujemy lęk. Otaczają nas wizje przeszłych doświadczeń. Księżyc pokazuje, że nie jesteśmy gotowi na nową miłość, ale pomimo to brniemy w to. Nie mamy wyleczonej przeszłości. Czujemy smutek, a powinniśmy czuć szczęście. Tęsknota i marzenia o miłości nas przerastają. Co wychodzi naprzeciw? Paź mieczy. To jest komunikacja. Portale, wiadomości. To też jest bycie w związku z przyzwyczajenia. To jest zagrożenie dobrych stosunków. Brak szczerości w kontakcie. Jesteś albo ciebie nie ma. Dużo analizujemy. Myślimy nad kolejnym krokiem. I na tej analizie zatrzymujemy się. Nie mówimy prawdy. Zatajamy informacje, które mogą być na Messenger, na portalach czy SMS.
Wynik, odpowiedź, rada, kochankowie, trójka pentakli i 10 buław. Szacunek do siebie i miłość własna powinna być zawsze na pierwszym miejscu. Mężczyzna do celu idzie po linii prostej, a kobieta do celu idzie zygzakiem. I obydwie te odległości, linie są właściwe i dobre. Zdrowa osoba jest odpowiedzialna za samą siebie. Narcystyczni mężczyźni szukają naiwnych kobiet, które można zmanipulować, które nie potrafią odróżnić jakościowego mężczyzny od niedojrzałego mężczyzny. Przede wszystkim niedojrzały nie jest zainteresowany mądrą i wartościową kobietą, bo wie, że ona go szybko rozszyfruje. Szuka słabej kobiety, aby ją sobie podporządkować dla własnego dobra. Będzie jej mówił, jaki on jest wspaniały, jaki jest dobry, dużo jej pomaga, a to ona jemu pomaga. Niedojrzałego zawsze trzeba docenić, bo po nim można się wszystkiego spodziewać. Mądra i wartościowa kobieta nigdy nie jest zainteresowana niedojrzałym mężczyzną, bo niedojrzały zawsze zaniża poziom. Często niedojrzały opowiada wszem i wobec, że seks z jego partnerką to jest marzenie, cud miód, błogosławieństwo. Taka postawa świadczy, że niedojrzały nie ma klasy. Niedojrzały zawsze chodzi po piętrze zero. Tylko taki poziom go interesuje. Zachłysnie się, kiedy znajdzie partnerkę, która jest na -1, bo przecież od niej jest o piętro wyżej. Kiedy te dwa poziomy złączą się, czyli 0 z -1, to się cieszą, jakby Pana Boga złapali za nogi. Lepiej jest samej się wydostać z -1 i wejść na wyższy poziom, pomijając poziom 0, bo 0 plus 0 zawsze daje 0. Sięgaj po coś lepszego. Niedojrzałość to jest choroba, którą trzeba leczyć. Brak leczenia niedojrzałości może spowodować gorsze choroby, jak dwubiegunowość czy borderline. A przecież nie jesteś jego psychologiem. Powinnaś być zainteresowana osobą, która nie ma obciążeń psychicznych. Powinnaś poszukać sobie mężczyzny mądrego i wartościowego.
Niedojrzały amant ma w sobie dużo kompleksów, nie zna swojej wartości. Zawsze musi być lepszy od kobiety. Z premedytacją podnosi swoje kwalifikacje, abyś była głupsza od niego. Zawsze podnoś swoje kwalifikacje, rozwijaj się. Nie dla niego, tylko dla siebie. Niedojrzały zawsze ma duże aspiracje i na tych aspiracjach kończy się. Mamy początek roku, czyli z nowym rokiem to z nowym krokiem. Po moich czytaniach uznasz, że jestem silną kobietą. Nie jestem aż tak silną kobietą, ale znam swoją wartość i nie słucham wieści dziwnych treści. Mówię to, co myślę. Moje spostrzeżenia są w punkt i trudno to jest zakwestionować. Mam poczucie humoru, mam swój styl w przekazach i mówię w sedno. To wszystko na dziś. Dziękuję. Dbaj o siebie. Pozdrawiam, Klara Tarot.